Leon i Leon oraz Sky leniuchują od rana przy telewizorze na kanapie. Nagle do domu wbiega Bridget. Krzyczy rozpłakana. Widziałam takiego małego kotka. Potrąciło go auto. Sky od razu zerwała się na pomoc. Leon też srogo zareagował. Proszę, pomóżcie mi go uratować. Najpierw wam opowiem, jak widziałam, jak potrącało go auto, okej? Okej. Mhm. Sobie wielkie auto. Nagle kotek przechodził przez ulicę i niestety podrą- potrąciło go. Tego auta już na pewno nie ma. Ale boję się, że coś może się stać temu kotkowi. Chodźmy mu pomóc. Jesteśmy na miejscu. Widzicie tego zranionego małego kotka. Ojej. Trzeba pójść z nim do weterynarza. Zgodzę się z tym. Ja też. Biedny kotek. Bidulek. Ojejuś. Chodźmy lepiej szybko. Niech ktoś z was pójdzie po jakąś rzecz, gdzie możemy go przenieść do weterynarza. Ja pójdę, jestem najsilniejszy. Ten fotel będzie dobry. Okej. Mam fotel. Proszę. Będzie idealny na tego kotka. Chodźmy. Chodź, Sky. Idę. Dzień dobry. My tutaj zgłosić taką małą, taki mały wypadek z kotkiem. Co się stało? Mm, takiego małego, słodziutkiego kotka nagle potrąciło auto. Koleżanka to widziała. Tak, widziałam to. Oto tutaj ten zraniony kot. Niech mi go pani z bliska pokaże.
Już pokazuję. Oto on. Bidulek. Wzięłam go na moją smycz od mojego pieska. Starego. Z którym stało się bardzo podobnie. Tylko już go się nie dało uratować. Taki kotek. Dobrze. Proszę tutaj zostać. Poczekać na korytarzu. Zdziałam to, co się da. Proszę tutaj postać. Chodźcie. Ile oni tam siedzą? Nie wiem. Tyle już czekam w tej kolejce. Już. Z kotkiem, z kotkiem nie powinno już być problemów. Miau. Proszę zmieniać mu bandaż co osiem godzin i podawać mu oto właśnie te leki. Dobrze, dziękujemy. Ile płacimy? Za taki duży wypadek proszę nie płacić w ogóle. Dziękuję, panie doktorze, a raczej panie weteran, weterynarzu. Chodźcie, dziękujemy, do widzenia. Do widzenia. Do widzenia, poczekajcie na mnie. Huu, na szczęście wszystko się udało. Bardzo się cieszę. Powoli zaczyna się robić wieczór. Sprawdzę, która to już godzina. Dwunasta w nocy. Ojejku, musimy chyba już iść spać. Ciekawe, gdzie oni są. Jestem! Gdzie kotek? Tutaj, ze mną jest. Już jestem. Spójrzcie, która godzina. Już dwunasta. Trzeba iść spać. Dobranoc. Hej, hej, a może zgasić, zgasisz światło? Ktoś z was niech zgasi. Okej. Okej. Ua. Mm, kotek, ty się położysz tutaj. A ja będę leżała na kanapie. O, zapomniałam zgasić światło.
Cyk. Okej. Mogę iść spać. Wszyscy żyli długo i szczęśliwie. A mały kotek po kilku dniach wyzdrowiał i wszystko było z nim bardzo dobrze. Pa, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. Pa!